Ośrodek Lubogoszcz. Lubogoszcz wita, a w ogóle to na Lubogoszcz to trzeba iść jeszcze tam hen wyżej. Będzie najpierw Lubogoszcz Zachodni po drodze, a potem dopiero będzie Lubogoszcz. A tu są szkolne schronisko młodzieżowe, tak, to jest szkolne schronisko młodzieżowe. Zakład, raczej chyba harcerstwo jakieś, bo tu są ZHR, ZHR, Chabrowe Bractwo, Gildia Kupców, Zorza Polarna, Odkrywczynie Złotego Lądu i taka chmurka. No i fajnie. Są tu jakieś budynki, boisko.
I kiosk.
O, i kiosk ruchu to jeszcze chyba musiało powstać za PRL-u. Toalety, prysznice. Na pewno będą tu też gdzieś pole namiotowe. Widać budynki pozamykane, ale pewnie ktoś tego tu pilnuje. Tak, jest tam samochód jakiś terenowy. No i fajnie tu. Jest boisko, można pograć. Koszykówka, piłka nożna. No i tu jest pewnie biuro. Tu myjemy brudne buty. A tam też jeszcze coś jest. Zerkniemy, jak nas nie wygoni nikt, jak mówiłem. Zagórzańskie dziedziny. O, a my tu są. Baza wypoczynkowa Lubogoszcz. O, i stąd my zaczęli między Kosynką Małą a Mszaną Dolną. Idziemy tu i pójdziemy czerwonym szlakiem na Lubogoszcz. 968 i tu na dół wyjdziemy koło pomnika drugowojennego. Także wszystko będzie pokazane. Tam też jakaś mapa, ale idziemy tu. O, a tu w hołdzie żołnierzom Armii Krajowej pod komandem podporucznika Jana Stachury. Dobra, to sobie poczytajcie sami, bo powoli. Wjechał.
A tu nawet jest baza Lubogoszcz. 600 metrów nad poziomem morza i wkoło ładne budynki, świetlica, domek instruktorski i tyle kampingów. Plac apelowy, tak to wygląda, bo jest maszt. Ognisko można na środku zrobić. Każdy, a tu są ubikacje. Zacisze 18. No ale fajnie. Ciekawe, czy tu jest to do wynajęcia, czy tylko dla harcerstwa, czy tam jakichś zgrupowań innych. Idziemy dalej. Tu jest jakiś pomnik Zygmuntowi Zieleniewskiemu, ojcu trzeciego obozu robotniczego, 1933 rok. Może to jakiś obóz robotniczy był, tego nie wiem. Jest stołówka, jadalnia, bufet, no i dania, można powiedzieć, niedrogo. Idzie zjeść, jak jest pewnie czynne. No, piękne. Jest węgiel, to jest ciepełko, opalane. A tu jest napisane już też, widzisz? Krakowski Szkolny Ośrodek Sportowy. Schronisko młodzieżowe. Ale tu jak kurde jakiś kierownik ma pokój, to ma widok kurde na całość. Jakiś domek walący się. Buda dla psa. A nie wiem, co tu było. Zwierzęta jakieś. Kury. Tu pewnie kurnik taki o.
Także opuszczamy szkolne schronisko młodzieżowe i pod górkę.